Jesteśmy w Gdańsku, który ma dla Polski, ale i dla Europy w moim przekonaniu istotne znaczenie, bo tu zaczęła się II wojna światowa 1 września 1939 roku, kiedy salwy z pancernika Schleswig-Holstein ostrzelały polską placówkę na Westerplatte. Tutaj w jakiejś mierze w Gdańsku żelazna kurtyna została mocno nadwyrężona przez fakt powstania polskiej Solidarności właśnie w Gdańsku. Dla nas Gdańsk i tradycja polskiej Solidarności to jest początek polskiej drogi poprzez wolność polską i z której można było i warto było próbować robić jak najlepszy użytek. I oto jak nasze narody, jak nasze państwa, jakie wnioski wyciągały z trudnej lekcji II wojny światowej oraz z faktu odzyskiwania wolności, chciałbym uczynić przedmiot naszej dyskusji.
Dzień dobry, bardzo przyjemnie być w Polsce na taką memorium dzień, dlatego że dla nas Polska i Gdańsk i Westerplatte bardzo ważne, jak i wam. Jesteśmy sąsiadami, nasze życie zależało od tego, co było w wojnie i co było после wojny. No, now it's easier for me English.
A teraz już przejdę na angielski, bo jest mi łatwiej.
Really, it is symbolic that we are here.
Tak naprawdę to jest symboliczny moment, to, że tu jesteśmy teraz.
And maybe the countries who are from East Europe and Baltic states.
I kraje, które są z państw Europy Wschodniej, są tutaj wszystkie reprezentowane.
Because Second World War for us meant not only atrocities of Nazism, not only Holocaust, where we lost a lot of our people, but also after the war, atrocities of Stalinism.
Dla nas druga wojna światowa oznaczała nie tylko ludobójstwo nazizmu i okrucieństwo nazizmu, nie tylko zagładę, w której straciliśmy wielu obywateli, ale również po wojnie. Było to ludobójstwo stalinizmu.
And if to take into we, especially Baltic states, in East Europe, we understand exactly what threats are today coming from our east neighbor.
I dlaczego my, zwłaszcza my państwa bałtyckie, czy też my państwa Europy Wschodniej, dokładnie rozumiemy, jakie dzisiaj jest zagrożenie ze strony naszego wschodniego sąsiada.
And exactly because of our history, our memories, we understand maybe the best what Ukraine is today going through.
I dokładnie w związku z naszą historią, nasza pamięć pozwala nam lepiej rozumieć, wobec czego teraz stoi Ukraina.
Byliśmy przeznaczeni na zagładę, na eliminację. Dlaczego?
Because this was ideology of one division line.
Ponieważ taka była ideologia
On one side, the Herrenvolks.
jednego państwa po jednej stronie tej linii.
On the second side, Untermenschen.
Mieliśmy naród aryjski po jednej stronie, a po drugiej stronie podludzi.
And the main substance of European Union and its integration is based just on the principle there is no Herrenvolk and there are no Untermenschen.
Głównym aspektem, sednem Unii Europejskiej i integracji Unii Europy jest zasada, że nie ma podludzi ani nadludzi.
Unity in
Jedność poprzez różnorodność, tak moglibyśmy to określić.
But even if
Ale nawet jeśli zrozumiemy tę esencję II wojny światowej jako coś bardzo widocznego, to i tak musimy przestrzec.
here are the potential
Wszyscy siedzący tutaj jesteśmy potencjalnymi ofiarami terroryzmu międzynarodowego.
that's why
I dlatego też musimy mieć silną Unię Europejską.
European Union,
Dlatego też potrzebny nam jest brak podziałów pomiędzy rasą panów czy i podludźmi.
no division Herrenvolk is the slogan.
Potrzebne nam jest hasło:
Alle Menschen werden
wszyscy ludzie są sobie równi.
Jest to bardzo symboliczne, to, że mogę być dzisiaj tutaj w Gdańsku. Było to pierwsze miasto, w którym rozpoczęła się II wojna światowa. To przypomina nam wszystkim, jak kruchy jest świat. Jak kruchy był świat w roku 1939 i jak kruchy jest świat w roku 2015. Ogromnym osiągnięciem ostatniego dziesięciolecia jest to wszystko, co teraz chcemy bronić. Rola Unii Europejskiej polega na tym, że stała się jedynym remedium na ewentualne powtórki tego rodzaju zdarzeń. Natomiast integracja europejska nie została jeszcze zakończona, dopóki wschodnie granice Unii Europejskiej nie są zabezpieczone. Ta walka trwa dalej. Bezpieczeństwo na naszym kontynencie będzie kruche. Tak długo, dopóki Unia Europejska nie przyjmie innych narodów, dla których ważna jest przyszłość Europy. Dopóki ciągle jeszcze będzie trwał konflikt między determinacją i polityką, konflikt wartości, konflikt materialnych interesów. Dzisiaj musimy zapewnić, aby błędy lat 30. zeszłego wieku nigdy nie zostały powtórzone, aby nigdy nie doszło do ponownego konfliktu w Europie.
The large-scale conventional conflict in Europe seems closer.
Nazizm i komunizm, antysemityzm i nienawiść etniczna, propaganda, tortury, to wszystko jest ta sama droga przestępcza, która wiodła do największego ludobójstwa naszego kontynentu. Jest to bardzo okrutna lekcja. Jest to lekcja, którą musimy zapamiętać w wieku XXI, kiedy doszło do agresji na mój kraj. Co dziwne, widzimy, że są wysiłki, żeby ugłaskać agresora. I Ukraina w tej chwili w pełni przestrzega ducha paktu zawartego w Mińsku, a w tej chwili widzimy, że agresor w dalszym ciągu nasila swoje działania w Donbasie. I jest to całkiem sprzeczne z zapisami porozumień z Mińska.
Widzimy, do czego dochodzi w tak bliskim sąsiedztwie. W dniu jutrzejszym, 8 maja, po raz pierwszy naród Ukrainy przyłączy do europejskiej tradycji pamiętania o Dniu Wyzwolenia. I następnego dnia w Moskwie, pod pretekstem ogromnego zwycięstwa, agresor pokaże swoje siły całemu światu. Niektóre jednostki, które będą na paradzie jeszcze kilka dni wcześniej, były w Doniecku i one pojawią się znowu na paradzie wojskowej w Moskwie. Jestem wdzięczny w imieniu narodu ukraińskiego, ponieważ wielu wspaniałych, wspaniałych przywódców naszego świata odmówiło uczestnictwa w tej paradzie. I tendencja ignorowania nauczki z przeszłości musi zostać zaprzestana, zanim będzie zbyt późno. Dzisiaj Unia Europejska stoi wobec bardzo trudnego wyzwania, najtrudniejszego w swojej historii. Jest to prawdziwy test jedności, prawdziwy test solidarności, prawdziwy test podstawowych wartości Unii Europejskiej. I te wyzwania dla nas wszystkich są bardzo ważne i musimy w związku z powyższym pozostać zjednoczeni. Musimy być zobowiązani do tego wszystkiego, co zostaliśmy zobowiązani 70 lat temu. Bardzo ważne jest, żeby wymusić na Rosji przestrzeganie porozumień z Mińska. Dzisiaj Ukraina jest na czele Europy. Ta postwojenna lekcja jedności europejskiej będzie w dalszym ciągu bardzo narażona, jeśli Unia Europejska nie zmieni się. W tej chwili wyzwanie stoi w Ukrainie, ponieważ to tam właśnie ludzie umierają i tam właśnie Unia może pokazać, czy rzeczywiście chce wspierać solidarność, wolność, demokrację.